Powiat biłgorajski będzie realizował zaplanowane przez Radę Ministrów, przez Ministra Zdrowia, Narodowy Fundusz Zdrowia, a także Głównego Inspektora Sanitarnego punkty szczepień powszechnych celem wyszczepienia jak największej liczby mieszkańców naszego kraju, w tym właśnie powiatu biłgorajskiego. Zgodnie z założeniami w każdym z takich punktów ma być szczepionych minimum dwieście osób dziennie, a związane jest to między innymi z tym, że w najbliższym czasie spodziewamy się jako kraj bardzo dużej liczby dostaw szczepionki, a będzie to gwarantowało bezpieczeństwo sanitarne i zdrowotne bezpieczeństwo Polaków. Zważając na populację powiatu biłgorajskiego, w naszym powiecie zaplanowaliśmy utworzenie dwóch takich punktów. Jeden to jest w mieście Biłgoraj, tutaj będzie to w szkole medycznej we współpracy z tą jednostką oraz z Avion Szpitalem. Będzie utworzony punkt szczepień powszechnych. Drugi natomiast, kolejna z lokalizacji jest to Tarnogród, budynek dawnego gimnazjum. Również tam też w planach mamy, żeby szczepić około dwieście osób dziennie. Placówka w Tarnogrodzie utworzona jest z podmiotem świadczącym usługi medyczne, w tym wypadku jest to stacja pogotowia Zamość, a także przy ścisłej współpracy z burmistrzem Tarnogrodu Pawłem Decem, który zaangażował się również w to działanie między innymi poprzez udostępnienie lokalu, wyposażenia i oddelegowanie pracowników do pomocy.
Dzięki bardzo dobrej współpracy z Zarządem Powiatu Biłgorajskiego, z całym powiatem, nasza stacja za pośrednictwem stacji rejonowej w Biłgoraju będzie obsługiwać punkt szczepień powszechnych w Tarnogrodzie. Uważam, że jest to po pierwsze bardzo dobra lokalizacja, biorąc pod uwagę populację, która zamieszkuje w tych okolicach, a po drugie ten punkt szczepień w budynku dawnego gimnazjum myślę, że będzie taki dostępny dla, dla mieszkańców. Jeżeli nie zabraknie szczepionek, a jestem głęboko przekonany, że nie zabraknie, to powinniśmy szczepić minimum dwieście osób dziennie. Na tyle jesteśmy przygotowani. Jeżeli będzie więcej, to postaram się zwiększyć albo wydłużyć godziny funkcjonowania, albo zwiększyć, nieładnie mówiąc, nasze moce przerobowe.
Dzięki sprawnym i szybkim rozmowom z panem dyrektorem Zespołu Szkół Medycznych w Biłgoraju utworzyliśmy właśnie w tym lokalu <clears throat> ten dodatkowy punkt, którego otwarcie przewidujemy, może się uda na koniec kwietnia, jak nie to na początku maja. Zespół szkół zapewnia lokal plus wyposażenie typu stoliki, sale, natomiast ze strony starostwa powiatowego będzie doposażenie w postaci sprzętu, takiego jak lodówki, komputery i rzeczy niezbędne do rejestracji, jak i przeprowadzenia tego szczepienia.
Planujemy, że punkt szczepień będzie czynny od poniedziałku do piątku w godzinach ósma osiemnasta, natomiast w soboty również będzie taka możliwość od godziny ósmej do godziny trzynastej. Warto jeszcze dodać, że podjęliśmy współpracę z Wojskami Obrony Terytorialnej do pomocy w obsłudze tego punktu, jak również będą oddelegowani pracownicy kompetentni, pracownicy Starostwa Powiatowego.
Jeżeli chodzi o harmonogram tychże prac, to w ostatnim czasie dosyć intensywne, intensywne rozmowy i z Urzędem Wojewódzkim, i z Narodowym Funduszem Zdrowia wskazują na to, że końcowy harmonogram już mamy zatwierdzony. Te punkty, o których mówiłem, również zostały zaakceptowane zarówno przez N F Z, jak i przez Lubelski Urząd Wojewódzki. Będą podlegały jeszcze weryfikacji, to nastąpi w przyszłym tygodniu, kiedy odbędą się kontrole pod kątem wymaga-, spełnienia wymagań sani-, wymagań sanitarnych. I zgodnie z zapowiedziami ostatni tydzień kwietnia będzie to czas, kiedy faktycznie będziemy już prawdopodobnie składać zapotrzebowania na szczepionki, a faktycznie możemy się spodziewać, że pierwsze szczepienia rozpoczną się z początkiem miesiąca maja.
Dbajmy o siebie, Szanowni Państwo, dbajmy o otoczenie, dbajmy o zdrowie swoich najbliższych, jak i naszego otoczenia. Zachęcam Państwa do skorzystania z tej okazji i zaszczepienia się. Ja osobiście jestem zaszczepiony pierwszą dawką. Zgłosiłem się do tego programu zaraz po jego ogłoszeniu i bardzo sprawnie, kiedy przyszedł mój rocznik, dostałem informację o rejestracji i możliwości wyboru punktu szczepień. Ja się zaszczepiłem w Zamościu.
System rejestracji do szczepień pozostanie niezmieniony, czyli te kanały, które były dotychczas, telefon, internet, będą dodatkowo numery telefonów właśnie dedykowane do tych punktów szczepień, a jednocześnie będzie też pula szczepionek dla osób, które bezpośrednio będą przychodziły z założenia, będą bezpośrednio przychodziły do tego punktu, oczywiście po wypełnieniu odpowiednich dokumentów, ankiet i kwestionariuszy. Ze swojej strony oczywiście serdecznie zachęcamy do tego, żeby na bieżąco śledzić informacje na stronie starostwa, jak, jak też w lokalnych mediach, kiedy będą Państwo mogli, gdzie będą Państwo mogli uzyskać informacje, kiedy te szczepienia się rozpoczną. Pojawiały się również pytania o to, jaką szczepionką będą szczepieni ewentualnie tutaj mieszkańcy. Według naszej, naszej wiedzy i zapewnień ministerstwa dostępne będą wszystkie szczepionki, te, które w, znajdą się w Agencji Rezerw Materiałowych, czyli zarówno Pfizer, AstraZeneca, jak i, jak i Johnson czy Moderna.
Warto jeszcze dodać, że na dzień dzisiejszy w powiecie biłgorajskim mamy zaszczepionych ponad czternaście tysięcy osób, z czego prawie cztery tysiące przyjęło już dwie dawki. W dniu wczorajszym zaszczepiło się ponad czterysta osób. Mam nadzieję, że po uruchomieniu tego punktu ilość szczepień wzrośnie.
Przede wszystkim tutaj duże brawa należą się powiatowi biłgorajskiemu, panu staroście, całemu zarządowi, ale też naszemu organowi założycielskiemu, czyli Urzędowi Marszałkowskiemu Województwa Lubelskiego w Lublinie z, z panem marszałkiem Jarosławem Stawiarskim, z panem wicemarszałkiem Michałem Mulawą, którzy, myślę, że nie zdradzę wielkiej tajemnicy, uparli się i, i dzięki temu na terenie powiatu biłgorajskiego takie punkty szczepień będą dwa, przy czym w większości powiatów w województwie lubelskim są po jednym. Wynika to, tak jak mówiłem, z, po pierwsze z dużej populacji, z dużych potrzeb w zakresie szczepień i z takich analiz statystycznych, które mówią o tym, że tutaj w tych grupach, które wymagają najszybszego wyszczepienia, tych osób jest najwięcej.